Siema, siema, witam serdecznie. Pewnie wielu z Was zastanawia się, co to takiego wyzwanie siedemdziesiąt pięć hard. siedemdziesiąt pięć hard to taka pewnego rodzaju gra mentalna, która polega na tym, że należy przez właśnie ten okres siedemdziesięciu pięciu dni skupić się na wykonywaniu różnego rodzaju zadań, które Andy Frisella, czyli autor, wymyślił sobie również w oparciu o jakieś tam swoje doświadczenia. Podejrzewam, nie wnikałem w to, nie zgłębiałem tego aż tak blisko i postanowił, że po to, aby pomóc wielu ludziom w tych zmaganiach, przede wszystkim mentalnych, w podróży od takiego, powiedzmy, otyłego ja, takiego, który nie potrafi podejmować decyzji, od takich osób, które są niezdecydowane, które mają problem z prokrastynacją, które wielokrotnie nie wiedzą, czego chcą, do takiej osoby zdecydowanej, silnej, mm, która nie ma tego problemu właśnie podejmowania decyzji, która potrafi zachować silną energię mentalną przede wszystkim w tych trudnych momentach, jest wymagany pewien proces. I myślę, że bardzo fajnie sobie to obmyślił i rozpromował, rozpropagował. Chociaż nie widziałem na polskim YouTubie żadnego filmu na ten temat, to postanowiłem, że nagram coś takiego i być może paru osobom to pomoże. Akurat jestem po krótkiej takiej sesji tutaj nagrywania materiałów. Nie będzie to jakiś jakościowo pewnie zbyt fajny materiał, ale nada się do odsłuchu jako tego rodzaju mini podcast, więc mam nadzieję, że przyniesie wartość. Jeżeli się spodoba, to oczywiście namawiam do udostępniania, do komentowania i do polubiania tego wszystkiego gdzieś tam w różnego rodzaju social mediach. Na pewno najpierw na YouTubie, a później w różnego rodzaju innych źródłach. Tak więc do rzeczy. O co tutaj chodzi? O co tutaj chodzi? Bo już powiedziałem z grubsza taką istotę rzeczy, do których ma prowadzić ten program, ale nie powiedziałem, na czym on polega. Czyli podstawowa rzecz, która jest założeniem, no to oczywiście ten okres, czyli dość długi, siedemdziesiąt pięć dni. Wielu jest specjalistów, którzy mówią, że nawyki wyrabiamy w sześćdziesiąt sześć dni, inni, że pięćdziesiąt i ileś tam. Moim zdaniem to u każdego działa trochę inaczej i nie ma to żadnego znaczenia, ile dni będzie trwało Twoje wyzwanie, ile dni u Ciebie wyrabianie nawyku trwa. Ważniejsze jest tutaj konsekwencja, konsekwencja w działaniu i jeżeli będziemy konsekwentni, to przez okres, w którym na pewno napotkamy na jakieś wyzwania, jakieś trudności, jeżeli pokonamy te wyzwania, pokonamy te trudności, to zdecydowanie poprawi się wiele aspektów naszego życia, nawet takich, których prawdopodobnie nie zakładaliśmy poprawy. Nie chodzi tutaj właśnie ani o sylwetkę, ani o kilogramy, ani o chudnięcie, ani o nabieranie masy mięśniowej, ani o tego typu zagadnienia i są one jak zwykle, tak jak każdemu, kto zabiera się za siebie, powtarzam, efektem starań na płaszczyźnie mentalnej w taki sposób, że jeżeli nie jesteś osobą, która wie, czego chce, nie jesteś osobą, która jest konsekwentna, nie jesteś osobą, która działa, która po prostu podejmuje pewne kroki pomimo wszelkiego rodzaju przeszkód, to to wyzwanie jest szczególnie dla Ciebie, ponieważ przez te siedemdziesiąt pięć dni codziennie będziesz mieć do wykonania dwie aktywności fizyczne oczywiście. Nie muszą to być jakieś katorżnicze treningi, nie musi to być jakaś siłownia, może to być rower, może to być spacer, Ty definiujesz swoją aktywność. Oczywiście warto byłoby, żeby był ten puls troszeczkę podniesiony, ale nie jest to kryterium, wyznacznik jakikolwiek sukcesu. Ważne, aby zachować te dwie dzienne aktywności, które będą trwały minimum czterdzieści pięć minut, to też ważne, ciągiem i będzie pomiędzy nimi przerwa trzygodzinna, czyli nie jest to tak, że półtorej godziny zrobisz, masz odhaczone, a dodatkowym czynnikiem jest to, że należy jedną z nich absolutnie koniecznie codziennie wykonać na zewnątrz, czyli musi to być na dworze, w warunkach atmosferycznych, jakie aktualnie wówczas panują. Nie możesz sobie powiedzieć, a nie no, padał deszcz, grad, śnieg, wichura, było tornado, nie mogłem tego zrobić, tylko masz tak zaplanować swój dzień, żeby właśnie dokonać tego i do końca, zanim nie pójdziesz spać, bo nieważna jest tu godzina dwunasta w nocy, czy to będzie pierwsza. Oczywiście nikomu nie rekomenduję aktywności fizycznych ani spacerów o tak późnych porach nocnych, ponieważ wiadomo, jest to po prostu niepotrzebne ani niebezpieczne czasami też. Aczkolwiek, mając już te dwie aktywności odhaczone, tak jak powiedziałem, bez względu na warunki atmosferyczne, mamy jeszcze wypić cztery litry wody. Ja tutaj akurat z tym do końca polemizowałbym, ale nie, mniejsza o to. I teraz, wypiwszy te cztery litry wody, musimy też przestrzegać pewnego rodzaju diety. Zalecenia są tutaj takie, żeby po pierwsze, nie ma ani grama alkoholu. Dla mnie żaden problem, od ośmiu lat nie piję. Nie ma to znaczenia dla mnie, że ten czynnik był tam, ponieważ, no, tak jak powiedziałem, nie jestem osobą, która potrzebuje tego do życia. Aczkolwiek, jeżeli masz teraz ten problem, możesz mieć pewnego rodzaju obiekcje, spróbuj, przekonaj się, zobacz, czy ten alkohol w Twoim życiu rzeczywiście jest tak ważny, czy jest on niesamowicie potrzebny, czy bez niego nie jesteś w stanie żyć, bo właśnie te rzeczy, bez których nie wyobrażamy sobie życia, to są nasze nałogi, które pochłaniają nas tak bardzo, że często jesteśmy zdefiniowani przez te rzeczy i niestety stajemy się więźniami pewnego rodzaju tych sytuacji, które tworzą tego rodzaju rzeczy jak alkohol, jak słodycze, których również nie masz prawa spożywać przez całe siedemdziesiąt pięć dni i jak, no, powiedzmy, prowadzenie pewnego rodzaju diety przez ten pełen okres siedemdziesięciu pięciu dni. I tutaj nie ma znaczenia, jaka to będzie dieta, nie musisz się przypisać do jakiejś kompletnie obcej sobie filozofii, którą może być dla Ciebie na przykład wegetarianizm, tak jak dla mnie, to byłoby coś, co, z czego bym na pewno nie chciał próbować. I nikt do tego Cię nie zmusza. Możesz to zrobić w taki sposób, który będzie Twoim wyborem. Może to być keto, może to być jakaś dieta samuraja, może to być cokolwiek innego, co w Twojej duszy gra i huczy, ale ma być to pewnego rodzaju dieta. Tak, żeby nie było oszukiwania, żeby nie było jakichś cheat meali, żeby nie było jakichś sytuacji podbramkowych, które no po prostu najzwyczajniej w świecie wykoleją Cię w tej sytuacji i spowodują, że Twoje siedemdziesiąt pięć hard polegnie w gruzach, tak? Tak więc mówiłem już o diecie, mówiłem już o wodzie, mówiłem już o alkoholu, mówiłem o tym, że nie można jeść słodyczy, mówiłem o dwóch aktywnościach dziennie. No i jeszcze nie powiedziałem o tym, że należy czytać codziennie jakieś rozwojowe materiały, książki najlepiej, ponieważ jest to również jeden z wymogów. Ważne, żeby to podkreślić, że nie mają to być jakieś lektury takie popularne, czy beletrystyka i tego typu sytuacje, tylko właśnie ma to Cię rozwijać. I tutaj taka szybka ocena tych siedemdziesięciu pięciu dni z mojej perspektywy. Czy było to trudne? Z pewnością nie było to bardzo łatwe, ale dla osoby takiej jak ja, która jest w pewnego rodzaju reżimie treningowo, dietetyczno-mentalnym, rozwojowym przez ostatnie co najmniej dziesięć dwanaście lat, na pewno nie było to jakieś hardkorowe, nie było to największe, najtrudniejsze, nie wiem, wyzwanie mojego życia, które sprawiło, że było mi strasznie ciężko. Wręcz powiem, było mi mega przyjemnie w niektórym czasie, ponieważ tego rodzaju reguły mi ułatwiają życie. Nie muszę podejmować pewnego rodzaju decyzji, wiem i planuję pod to mój dzień, że rano sobie wyjdę na spacer, zrobię jakiś tam trening, a wieczorem drugą aktywność i dużo, dużo bardziej jest mi łatwo pewne rzeczy zrobić, niż w sytuacji, gdy nie mam tego rodzaju presji i mogę sobie pozwolić na pewien swojego rodzaju luz. Ponieważ mając ten luz, właśnie podejmujemy często złe decyzje, sięgamy po nieodpowiednie żarcie, po nieodpowiednie potrawy, po często właśnie alkohol, ponieważ no, jesteśmy tak jak pies bez smyczy. Możemy po prostu bez żadnego kierunku, bez żadnej precyzyjnie określonej ścieżki podążać sobie jakimkolwiek śladem, który będzie w tym momencie przez nas uznany za właściwy. A tego rodzaju podejście, czyli ograniczanie sobie, co wiele osób neguje, mówi, że jest utrudnieniem, moją właśnie opinię teraz poznasz, moim, w mojej opinii jest to duże, niesamowicie duże ułatwienie samemu sobie ścieżki, ponieważ z góry nakreślasz sobie, jak na mapie, jeden tor, czyli porównując to do podróży, można byłoby powiedzieć, gdyby nie to, że jest droga wyznaczona stąd nad morze, akurat ze Świdnicy, to o ile trudniej byłoby się tam dostać. Jak wiele przepaści, jakichś bagien musielibyśmy pokonać i jak wiele wysiłków to włożyć, żeby tam dotrzeć. Mając pewnego rodzaju drogę, ścieżkę określoną konkretnie, możemy nią podążać i nie musimy zastanawiać się, czy to dobra, właściwa droga, tylko czekać na to, aż pojawią się te pierwsze efekty. A efekty, moi drodzy, na pewno się pojawią, bo jeśli nie mówiłem jeszcze tego, to nie chodzi tu o utratę kilogramów, która w moim przypadku wyniosła aż dziesięć kilogramów. dziesięć, no powiedzmy dziewięć tam z hakiem, nie ma to znaczenia. A utratę tkanki tłuszczowej też nie o to chodzi. Nie chodzi nawet o to, że staniesz się bardziej regularny, choć to jedna z głównych zalet tego programu, ponieważ bez problemu będziesz mieć wówczas takie poczucie, ok, minęło tylko dwa i pół miesiąca, a ja dokonałem naprawdę wiele. Przeczytałem sześć czy siedem różnych książek.
Zmienił się mój sposób myślenia, zmieniło się moje podejście do wielu spraw, otworzyłem na wiele spraw oczy, stałem się najzwyczajniej w świecie nieco inną osobą. I jeżeli chcesz dokonać pewnego rodzaju zmian w swoim życiu, to oczywiście jak najbardziej rekomenduję Ci z całego serca ten program, ponieważ próbując chociażby i napotykając na pewnego rodzaju przeszkody, zobaczysz, jak wiele z tego wszystkiego się nauczysz. To oczywiście nie koniec i są dalsze elementy tego programu, do których oczywiście zapoznania się będę Cię namawiać i postaram się również pokazać Ci dalszą ścieżkę. A tymczasem, co mogę powiedzieć? Na pewno polecam ten program każdemu, kto jest niezdecydowany, żeby spróbować, zobaczyć, przekonać się i dać znać tutaj w komentarzu, czy było warto. Do usłyszenia następnym razem. Cześć!